Siemano kochani, witam Was bardzo serdecznie i dziś zapraszam na film, w którym będę testować chyba nawet wcale nie takie najgłupsze triki z TikToka. Przynajmniej takie starałam się znaleźć, czyli takie, które moim zdaniem mają potencjał, wcale nie są takie skreślone. I jestem ciekawa, jak mi się sprawdzą na mojej własnej skórze. Także jeżeli również jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! I pierwszym TikTokiem, który będę dzisiaj testować, to TikTok Laura Lee, która testuje chyba triki kogoś jeszcze innego. W każdym razie mamy tutaj bardzo ciekawą procedurę, gdzie najpierw aplikujemy moisturizer, czyli nawilżenie i tak właśnie zrobię. Najpierw nałożę odrobinę kremu i mam tutaj krem z SPF 30 z Fenty Beauty. Wiem, że na razie nic dziwnego się nie dzieje, ale dajcie mi chwilę, pokażę Wam, o co chodzi.
Translucent powder. I usually use the Fit Me one, and I just lightly dab it all over my face.
O, widzicie? I po nawilżeniu nakładamy puder. I użyję dokładnie tego samego pudru, czyli Laura Mercier Translucent Powder i przypudruję nim całą twarz bezpośrednio po jej nawilżeniu.
Use the NYX one.
Następnie mam zaaplikować setting spray, czyli zmiękczyć to, co sobie nałożyłam mgiełką utrwalającą.
After the setting spray,
Pod ręką mam taką rozświetlającą mgiełkę z Lumene Blur Longwear Makeup Setting Spray. I następnie nakładamy primer, czyli bazę pod podkład.
also wait for the setting spray to dry first. Then just
I to jest bardzo ciekawa kolejność, w życiu bym na nią nie wpadła, że najpierw nakładamy nawilżenie, później to pudrujemy, nakładamy setting spray i dopiero przechodzimy do bazy pod makijaż. I używam bazy Laura Mercier Pure Canvas, to jest taka dodatkowo nawilżająca, delikatnie wygładzająca baza. Po co mi ten puder pomiędzy? I ostatni krok tego TikToka to nałożenie podkładu i użyję Forever Natural Nude. Używam tego podkładu, bo sam z siebie on nie jest jakoś piekielnie trwały, więc zobaczymy, jak sprawdzi się w konfiguracji właśnie takiej TikTokowej na mojej twarzy dzisiaj. Ok, krycie tradycyjnie nie jest zbyt spektakularne, jeśli chodzi o ten konkretnie podkład, więc użyję jeszcze korektora Fenty Beauty Bright Fix Eye Brightener, ale nałożę go też na niedoskonałości, bo on ma taki poziom krycia, który akurat powinien mi to wszystko pozakrywać. Byłam dzisiaj też na zamykaniu naczynek, więc dlatego mam nieco zaczerwienioną cerę. Dobra, moi drodzy, przyjrzałam się sobie tutaj z bliska przed chwilą i wcale nie jest tak kolorowo. Niestety ten puder ściastkował mi się w kilku istotnych punktach, w szczególności tutaj na nosie, w skrzydełku nosa. A serio powiem Wam, liczyłam, że ten trik mi się sprawdzi. Spróbuję nałożyć jeszcze odrobinkę korektora Tarte Shape Tape na te największe zaczerwienienia, które nie dość, że są teraz nadal czerwone, to jeszcze ściastkowane.
I spróbuję to jakoś odratować. Jedyny tak jakby plus tej całej sytuacji jest taki, że faktycznie ten podkład Diora na tej przypudrowanej cerze wcześniej no jest trochę bardziej matowy, ale ja tę technikę nakładania pudru pod podkład znam już. Bardziej tutaj interesowało mnie to połączenie i setting sprayu, <laughs> i bazy, i nawilżenia od razu, wiecie, każdej z tych rzeczy jednej po drugiej. Byłam ciekawa, czy to faktycznie jakoś istotnie zmieni wygląd tego podkładu. Myślę, że gdyby był sam puder pod spód, ewentualnie pod jakąś fajną pielęgnację, wiadomo, to wyglądałoby to lepiej niż nakładając później dodatkowo jeszcze setting spray i bazę. Co prawda nie ma tam już kolejnego kroku w postaci pudru, ale ja i tak przypudruję sobie przestrzeń pod okiem i użyję oczywiście Paese Puff Cloud. Nawet na brodzie, słuchajcie. Ha! Zrobiło mi się, o, zobaczcie, normalnie mi odpada to od twarzy, roluje się. Okej, kochani, musimy powiedzieć sobie to szczerze, pierwszy TikTok był niewypałem, ale wydaje mi się, że teraz drugi powinien to zrekompensować. I jest to makijaż chusteczkami, makijaż oczu. Ja dzisiaj mam, słuchajcie, zamiast chusteczki papier toaletowy, ale słyszałam, że też będzie działał tak samo. Miałam też ręcznik papierowy, ale wydaje mi się, że będzie za sztywny, także zrobimy to właśnie za pomocą papieru toaletowego. I też będę używać Be Perfect Carnival 3. Akurat ta dziewczyna używa innej palety Be Perfect, ale ja wykorzystam właśnie te. I zgniotłam ten fragment papieru w taki sposób, żeby mieć też te rogi, które stworzą mi tę dodatkową fakturę. Nie robimy tego, wiecie, takim zaokrąglonym dzióbkiem, dlatego że wtedy prawdopodobnie tekstura nie będzie tak fajnie zdefiniowana. I rozpocznę, słuchajcie, od koloru niebieskiego. Okej, to wygląda tak. Na powiekach mam bazę z Inglota. Uuu. O rety. Dziwnie się czuję na razie. Zrobię jeszcze mniejszą tę powierzchnię nabierania cienia, żeby to było bardziej precyzyjne jednak. Na razie mam wrażenie, że jest tak chaotycznie i przydałoby się to później trochę wyczyścić na dole i nie wiem za bardzo jak, dlatego że jak widzicie nałożyłam już i korektor, i puder. No ewidentnie z pewnością będę musiała to <laughs> wyczyścić. Nie umiem tego zrobić za pierwszym razem tak precyzyjnie. Okej, czas teraz na fiolet. Tak, powierzchnia tej gąbki musi być naprawdę malutka, żeby było maksymalnie precyzyjnie. A nawet sobie to wnętrze później już podocieram pędzelkiem.
Następnie użyję takiego arbuzowego koloru. To jest coś na pograniczu czerwieni i różu. Okej, nawet wychodzi. Następnie przechodzę do pomarańczowego. I użyję jeszcze żółtego z mojej palety. Tak jak widzicie, oczyściłam przestrzeń poniżej tego cieniowania, użyłam wilgotnej chusteczki, poczekałam, aż ta przestrzeń odparuje, wyschnie i nałożyłam minimalną ilość korektora i jakoś to tutaj udało mi się uratować. Teraz jeszcze wezmę niebieski kolor i taki precyzyjny pędzelek z Hulu i wypełnię te luki, które już tutaj nie wymagają tej faktury. Okej, ta dziewczyna nie ma zrobionej dolnej powieki, więc na razie pozwólcie, że wytuszuję rzęsy i przykleję sztuczne i dopiero później zadecyduję, czy chcę robić dolną powiekę, czy tak to już zostawię. Dobra, moi drodzy, przykleiłam rzęsy i na tym etapie już wiem, że ja muszę delikatnie zaznaczyć dolną powiekę. Z tym, że użyję po prostu takiego neutralnego, dosyć jasnego brązu, żeby po prostu zaznaczyć, że ona istnieje. <laughs> Bo w kontraście do tak obszernej, kolorowej powieki górnej po prostu wygląda to dziwnie, kiedy dół nie jest w żaden sposób zdefiniowany. Ok, kochani, tak prezentują się gotowe tiktokowe powieki. Dajcie mi znać, jak Wam się podobają, czy już testowaliście tę metodę. Ja o niej wypowiem się na koniec, także przejdziemy już do ostatniego triku tiktokowego i dotyczy, uwaga, uwaga, robienia piegów. Także coś, co lubię bardzo, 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 więc teraz oddalę Was nieco od siebie i sprawdzimy, czy to działa. Ok, i fenomen tego TikToka polega na tym, że dziewczyna spryskuje pędzel Duo Fiber, czyli taki, który posiada dłuższe i krótsze włoski, i wsadza je albo w pomadę, albo w brązowe cienie i dzięki temu jest w stanie zrobić sobie fajne piegi. Jeszcze się przyjrzę raz i postaram się stwierdzić, w co ona to wsadza. Chyba, słuchajcie, w zwykłe cienie, tyle że one już są tak wilgotne, że wyglądają jak kremowa formuła. I użyję takiego brązowego cienia. Zobaczymy, czy to jakkolwiek zadziała. Faktycznie jest to dosyć przypadkowe, ale te piegi są bardzo drobne i niestety wyglądają jak brud. Robi się taki, co prawda, niepowtarzalny wzór tych piegów, ale one po prostu są tak skoncentrowane i drobne, że powstaje no, taki brudny efekt. Postaram się, słuchajcie, jeszcze użyć mojej starej, sprawdzonej metody z pędzlem skośnym i dorobić kilka takich no, prawdziwie wyglądających piegów. Może to trochę uratuje sytuację.
Myślę, że ta metoda z pędzlem Duo Fiber nie jest taka w 100% beznadziejna, tylko radziłabym nakładać bardzo jasny, cieplejszy brąz i zrobić tak jakby taką podstawę pod te piegi, czyli takie lekkie przyciemnienie na nosie, jakie zwykle ma miejsce, kiedy się opalamy. Więc można nawet użyć takiego jasno-brązowo, nawet brzoskwiniowego cienia, a później i tak zrobić jeszcze ręcznie piegi skośnym pędzelkiem i jakimś takim cieplejszym brązem. Okej, kochani, makijaż mogę już uznać za skończony. Szczerze Wam przyznam, że sądziłam, że te triki na mnie sprawdzą się lepiej. Także też wyselekcjonowałam spośród chyba 10 takie 3 najsilniejsze propozycje, które myślałam, że no nie mogą się nie udać. Ale jednak, moim zdaniem pierwszy TikTok z tym przygotowaniem twarzy do aplikacji podkładu, z tą przedziwną kolejnością, że najpierw nawilżenie, później pudrowanie, później znowu baza i jeszcze w trakcie psikamy to utrwalaczem, było dosyć kontrowersyjne, ale sądziłam, że to sprawi, że nie będę musiała pudrować już później podkładu i że faktycznie zadziała to trochę jak ten trik, który już kiedyś testowałam, czyli łączenie pudru z podkładem, a właściwie podkładu z odrobiną pudru, co sprawiało, że już później nie było trzeba za bardzo tego podkładu ani pudrować, a dodatkowo on zyskiwał jakby lepsze, takie gęstsze krycie. W każdym razie tutaj ta konfiguracja nie zadziałała zbyt dobrze i już zrobił mi się taki dziwny, kejkowy efekt bezpośrednio po aplikacji podkładu, jeszcze nawet przed przypudrowaniem, i stworzyła się taka dziwna faktura skóry, która sugerowałaby, że albo mam na twarzy cake właśnie z połączenia pudru z podkładem, albo po prostu masę suchych skórek. Ale suchych skórek nie mam, także dziwne rzeczy się tutaj zadziały. Jeśli chodzi o cieniowanie oczu, to umówmy się, jeszcze mistrzem tej metody nie jestem, ale uważam, że jest bardzo ciekawa, szybka i efektywna, efektowna zresztą również, więc w szczególności osoby, które nie mają jeszcze zbyt dużego doświadczenia z makijażem, a chciałyby trochę zaszaleć teraz tą letnią porą, albo na wieczorną imprezę, albo po prostu na jakieś wyjście, gdzie jest potrzebny taki bardziej intensywny, ciekawy makijaż. Myślę, że świetnie sobie dadzą radę z tą metodą, bo jest łatwa, a faktycznie daje taki efekt, że można na chwilę zawiesić oko i się zastanowić, kurczę, jak ona to zrobiła. No i ostatni TikTok, w którym pokładałam ogromne nadzieje, czyli te sztuczne piegi robione w dosłownie 5 sekund. No niestety jestem trochę rozczarowana. Z jednej strony mogłam się tego spodziewać, ale z drugiej łudziłam się, że faktycznie to zadziała, że pędzel Duo Fiber da mi efekt takich przypadkowych, fajnych, drobnych piegów i no faktycznie daje przypadkowy efekt, ale to jest na tyle drobne, i na tyle zbyt blisko obok siebie umiejscowione, że to nie wygląda jak piegi, tylko jak brud, jak jakiś błąd w makijażu. Także tę metodę da się jeszcze w pewnym sensie odratować i przystosować. Tak jak Wam mówiłam, po prostu używać jaśniejszego, znacznie jaśniejszego brązu, nawet takiego w kolorze różu, czyli takiego rudawego, i wtedy zrobić sobie taki stelaż pod te piegi, coś ala opalona skóra i później te piegi domalować ręcznie, bo kiedy chciałam już uzyskać odcień piegów docelowy właśnie tą metodą, no to powstały mi po prostu brudne plamy na twarzy, także no nie wygląda to za dobrze, jeszcze z daleka jak Cię mogę, ale no generalnie przyznacie mi, że ten makijaż wygląda po prostu brudno. I ogólnie, moi drodzy, miałam w planach pochodzić w tym makijażu, bo zakładałam, że makijaż twarzy mi się uda i że ta metoda będzie fajną, solidną podstawą pod test trwałości. Mam tutaj na myśli oczywiście tę metodę z pierwszego TikToka, natomiast z racji tego, że ona sama w sobie nie udała mi się za dobrze i to nie wygląda świeżo, lekko, wyglądam tak po prostu, jakbym miała na twarzy znoszony makijaż, to ja nie będę się w nim męczyć, po prostu go zmyję, bo ja tu po prostu nie widzę sensu w tym, żeby badać długotrwałość tego makijażu, skoro on już na samym początku nie wygląda dobrze. W każdym razie co do makijażu oczu, to ja jestem przekonana o tym, że no tutaj dużo co do trwałości zależy tak naprawdę od jakości samych cieni. Be Perfect są super, więc jeżeli macie jakąś sprawdzoną paletkę z kolorowymi cieniami, to ona na pewno się zgra. Właśnie taki mały trik, jeżeli macie prześwity od tych chusteczek, to jeszcze później punktowo podoklepywać je, w szczególności tutaj przy samej linii rzęs, jeśli są prześwity, już takim małym, precyzyjnym pędzelkiem, żeby to wyglądało dokładniej. Najbardziej skupić się na tej przypadkowości na samych granicach. No i cóż, moi drodzy, w takim razie z Wami się będę w tym momencie już żegnać. Dziękuję za uwagę. Możecie mi jak najbardziej podsyłać TikToki, które Waszym zdaniem są godne przetestowania. Ja chętnie zobaczę, czy faktycznie się do czegoś te metody nadają. Niektóre są fajne, ale niektóre, mam wrażenie, są tak naciągane, że naprawdę nie jestem w stanie uwierzyć w to, że one jakkolwiek mogą zadziałać. Tymczasem do zobaczenia, moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Ściskam bardzo serdecznie buziaki. Mua. Pa, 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 pa.